Cześć, siemano, z tej strony Ratel, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Wieśka. W dzisiejszym odcinku dalej realizujemy fabułkę, także bez zbędnego przedłużania teleportuję się i widzimy się przy chłopcu.
Przyłapaliśmy cię, gnojku. No, to jak to wytłumaczysz? Nieważne, czy leje, czy słońce przypieka przez tydzień. Tutaj zawsze jest błota po kostki.
Nie moja wina, taki mamy klimat.
Ci dam klimat zara. Co rano wylewasz pomyje, tu i przed naszym warsztatem, żeby ludzie sobie buty brudzili i do ciebie przychodzili czyścić.
Panowie, to są jakieś spiskowe teorie.
Zaraz ci tę teorię spiszę pasem na dupie. Dawać go!
Zostawcie go.
A ty co za jeden?
Wiedźmin. I radzę wam wrócić, skąd przyszliście.
Myślałem, że wiedźmini to przed potworami bronią, a nie chronią oszustów.
Ten mały jest mi potrzebny. Muszę z nim porozmawiać.
Gadaj sobie z nim ile chcesz, ale po tym, jak mu skórę wygarbujemy. Odstąp!
Nie ma mowy.
Nie? To proszę bardzo. Możemy i tobie przy okazji spuścić manto. Mnie tam wszystko jedno.
Oj, oj, błąd.
Chłopy, jedziemy z nim!
Nogi ci połamiemy przy błędzie.
Zawsze to samo.
Odechce ci się pomagać młodocianym oszustom.
Kurna. Nie lubię walczyć na trzech zawsze, bo
Powolutku, bez nerwów.
jak kogoś skontruję, to i tak reszta mi zaczyna walić. Ała.
Chłopy, jedziemy z nim! Chuje muje dzikie węże!
Wow. Nie wiem, jak on mi zawalił, ale nieźle.
Co to ma znaczyć? Co to za bójki?
Na zlecenie księżnej prowadzę dochodzenie w sprawie bestii.
A tak, coś słyszałem. A ci tutaj to co?
Utrudniali śledztwo.
Rozumiem. No nic, posiedzą sobie kilka tygodni w ciupie, to im się odechce przeciw księstwu występować. Idziemy.
Niesamowite! Ależ ty umiesz machać tymi łapami. Nie szukasz może pracy? Stworzylibyśmy zgrany duet.
Tak? Jakby to według ciebie miało wyglądać?
No, najnormalniej w świecie proponuję ci spółkę. Ja bym zajmował się swoją robotą, a ty byś stał na straży. No i jesteś ode mnie silniejszy, więc rano byś nosił pomyje i pomagał mi robić błoto.
Czyli z tym błotem to prawda. Słusznie chcieli ci spuścić manto.
No wiesz, trzeba sobie jakoś radzić, nie? No, to jak będzie? Wchodzisz w to, czy nie wchodzisz?
Zastanowię się. Interesuje mnie pewien człowiek.
Zaraz, zaraz, zanim przejdziemy do pogaduszek, zapraszam na krzesełko.
Ale ja mam czyste buty.
W tym mieście nikt nie ma czystych butów, chyba że wyszły właśnie spod mojej ręki. Zapraszam! No, dobra. To o co chciałeś zapytać?
O jednego z twoich klientów. Wysoki, nosi ciemny, elegancki surdut. Nie jest stąd.
Cudzoziemiec. Coś mi świta. No, nie ukrywam, jakaś skromna sumka mogłaby mi odświeżyć pamięć.
Ile?
Powiedzmy, wystarczy 500 koron.
Co? Chyba oszalałeś. Na co ci tyle pieniędzy?
No jak to na co? Planuję rozwinąć interes. Wiesz, mieć kram z takim wielkim, kolorowym szyldem. I chcę też kupić nową skrzynkę, pasty, szczotki i takie tam. A jak wystarczy pieniędzy, to zainwestować w pralnię, żeby pomyje taniej wychodziły.
Widzę, że masz już cały biznesplan.
A jakże? Ale wiesz, potrzebuję kapitału.
No dobrze. Może się jakoś dogadamy.
Za taką cenę nawet nie mamy o czym mówić. Ale... no... Ale... Wykluczone, po prostu wykluczone.
Niech będzie. Na tyle mogę się zgodzić.
Piękne dzięki, nie zapomnę ci tego. No dobra, a teraz do rzeczy. Nie wiem, jak się nazywa ten, kogo szukasz, ale to mój stały klient. Co kilka dni przynosi mi buty do czyszczenia. Jest taki dobry, że zawsze płaci więcej niż trzeba.
Wiesz, gdzie go znaleźć?
Nie, ale możesz tu na niego przecież zaczekać. Może przyjdzie.
Nie mam na to czasu. Na pewno nie wiesz, gdzie go mogę znaleźć? Może widziałeś, skąd przychodzi.
No przecież jak czyszczę buty, to chyba nie mam czasu gapić się, skąd przychodzą klienci, co nie?
Ha, widzę, że marnie wam idzie.
O, jesteś. Lepiej ci?
Tak, dziękuję. Powietrze tutejszych nekropolii nadzwyczaj mi służy. A teraz pozwól, że zadam właściwe pytanie. Widzisz tę buteleczkę, chłopcze? Jedna kropla dodana do pasty sprawi, że nawet najbardziej zabrudzony but wystarczy przetrzeć, aby lśnił jak kopuła katedry świętego Lebiody. Dzięki temu, mniej pracując, możesz obsłużyć 3 razy więcej klientów i o wiele więcej zarobić. Dam ci ją, jeśli mi powiesz, gdzie mieszka człowiek, którego szukamy.
No, ale nie zrobicie mu nic złego, prawda? No bo ten pan jest może trochę dziwny, ale naprawdę bardzo miły.
Ależ skąd? To nasz przyjaciel. Ostatnio trochę się poprztykaliśmy i teraz chcielibyśmy z nim porozmawiać.
No dobrze, niech już będzie, powiem. Buty zawsze zostawiam mu przy jednym domu w porcie, takim z czerwonymi drzwiami, ale nie wiem, czy tam mieszka.
Warto to sprawdzić. Może znajdziemy tam jakiś trop.
To może zanim pójdziecie, zaopiekuję się pańskimi nóżkami. Z całym szacunkiem, ale te buty mogłyby być czystsze.
Dziękuję, ale może innym razem.
Okej.
Nieźle sobie poradziłeś z tym małym.
Do dzieci trzeba mieć właściwe podejście.
Ta, właśnie widziałem. Znaczy trzeba je przekupywać właściwymi rzeczami.
Myślałem, że coś odpowie nam, ale widzę, że nie.
Nie traćmy czasu. Z tego co...
Czerwone drzwi. To o nich mówił Pucybut.
Sklep z zabawkami, okej.
Ani drgnął. Trzeba będzie wyważyć.
Błagam, nieco subtelności. Równie dobrze mógłbyś stanąć na ulicy, zacząć walić w bęben i krzyczeć: Detlaf, idę po ciebie.
To co proponujesz?
Daj mi chwilę.
Ładnie. Nie myślałeś, żeby zostać włamywaczem? Bardzo by ci się ta umiejętność przydała.
Rozważałem to przez chwilę, ale ostatecznie uznałem za nudne. Chodźmy.
Jest tutaj? Wyczuwasz go?
Nie, nie ma go. Ale na pewno był. Zapach wciąż jest silny.
Rozejrzyjmy się.
Okej. Nakaz eksmisji.
Stara zabawka. Nikomu już się nie przyda. Szkoda. Kiedyś musiała być ładna.
Zastopujcie. Sobie. A to to, no dobra.
Ktoś niedawno naprawiał tę zabawkę.
Dobra. Kolejna rzecz. Nie wiem, którą zabawkę już sprawdzałem. Weźmy ten mieczyk.
Brak śladów kurzu. Ktoś przekładał tę zabawkę z miejsca na miejsce.
Oj, te pacynki wzbudzają we mnie niepokój.
<laughs> Pacynki.
Ładny drobiazg.
O kurczę, dobra, cyk.
Czasem sobie myślę, że skończę jak jedna z takich zabawek.
W sumie jest to prawdopodobne.
Ktoś niedawno naprawiał tę zabawkę.
Dobra, i co teraz? Na górę? Bo
Chodźmy na poddasze. A więc tu uwił sobie gniazdko. Detlafie van der Eretein, nie znasz nas, ale my znamy ciebie.
Powinniśmy się rozejrzeć.
Wiemy, że jesteś wampirem. Wiadomo nam o twojej słabości do kobiety imieniem Renawet. Zamkniemy ją w zaszczurzonym lochu, obedrzemy ze skóry. Możesz ją jednak ocalić, wystarczy, że udasz się do Beauclair i w określony sposób zgładzisz 5 osób.
Na zabójstwo masz 3 dni. Jeśli się nie wywiążesz, zamiast kolejnego listu dostaniesz palec swojej ukochanej.
Widzisz? To najlepszy dowód, że Dettlaff nie zabija z własnej woli. Ktoś go szantażuje.
Masz pomysł, kto to może być? Dettlaff ma jakichś wrogów?
Dettlaff miewa wrogów, ale zwykle bardzo krótko.
Może któremuś udało się uciec?
Teoretycznie może, choć nie znam nikogo takiego. Ale jeżeli jest, to musi być kimś bardzo niebezpiecznym. Zresztą wiesz, walczyłeś z Dettlaffem. To musi być ktoś obcy.
Kim jest Renawet?
To jego dawna miłość. Jedyna ludzka kobieta, z którą wszedł w bliską relację. Zaakceptowała go. Dzięki niej znalazł swoje miejsce w tym nieprzyjaznym dla nas świecie. Rozpoczęła dzieło, które ja staram się kontynuować.
Poznałeś ją?
Niestety, nie miałem przyjemności. Odeszła od niego jeszcze zanim Dettlaff mnie odratował. Chociaż on zawsze twierdził, że zaginęła.
Czemu tak myślał? Zostawiła jakieś ślady?
Żadnych. Co więcej, razem z nią zniknęły też wszystkie jej rzeczy, co obala tezę, jakoby została porwana. Moim skromnym zdaniem któregoś dnia Dettlaff wpadł w furię, a ona ujrzała jego drugie oblicze. Wówczas odeszła.
Dettlaff nie mógł się pogodzić z tym, że go rzuciła?
Tobie wydaje się to takie dziwne? Nie jeden człowiek by sobie z tym nie poradził. A Dettlaff jest dużo bardziej emocjonalny od ludzi. Ona była dla niego nie tylko miłością, kochanką, ale też członkinią jego stada. A stada wszak nie opuszcza się z własnej woli.
Skoro była dla niego taka ważna, to nie próbował jej szukać? Wy, wampiry, macie przecież swoje sposoby. To powinna być dla niego pestka.
Geralt, jak słusznie zauważyłeś, jesteśmy wampirami, a nie cudotwórcami. Szukał jej rzecz jasna przez wiele miesięcy, ale w końcu dał za wygraną. Zaś Renawet najwyraźniej poznała go na tyle dobrze, że wiedziała, jak zatrzeć za sobą ślady.
Nawet jeżeli wtedy Renawet od niego odeszła, to tym razem rzeczywiście ktoś ją porwał.
Trudno mi się z tobą nie zgodzić. Trudno też przewidzieć, do czego jest zdolny, aby ją odzyskać.
Na pewno jest gotów zabijać.
Zrobiłbyś to samo dla Yennefer. Zabija, bo mu na niej zależy, a ta krew, ci ludzie nie mają dla niego znaczenia.
Ta, rozumiem. Chcę ratować dziewczynę ze swojego stada.
Właśnie.
No dobrze. Wiemy, że ktoś go szantażuje, ale ciągle nie wiemy kto. Trzeba się tu jeszcze rozejrzeć.
Okej. To co my tu jeszcze mamy?
Narzędzia były niedawno używane. Dettlaff w przerwach od mordowania naprawia zabawki?
Daruj sobie złośliwości, Geralt.
Ładna melodyjka.
Rzeczywiście ładna. Nie wiem czemu, ale kojarzy mi się z domem, z tym prawdziwym, sprzed koniunkcji sfer.
Podobizna kobiety. Trochę zamazana. To Renawet?
Nie wiem. Mówiłem ci, że jej nie poznałem.
Kogoś mi przypomina.
Kogo?
Nie wiem, ale mam wrażenie, jakbym już ją spotkał. Brak śladów kurzu. Ktoś przekładał tę zabawkę z miejsca na miejsce.
Dobra, mamy list z nazwiskami.
Zobacz. Kartki z nazwiskami. Hrabia Crespi, hrabia Dulac, Milton de Peyrac-Peyran, hrabia de la Croix.
Tak, to ofiary Dettlaffa, ale nie jego charakter pisma.
Musiał mu je przysłać ten, kto napisał list. Wszystkie są napisane takim samym atramentem. Spójrz na kolor. Jako barwnika użyto cynabarytu. To rzadki minerał. Występuje w zasadzie tylko...
W Nazairze, ale chyba niewiele nam to daje. Ktoś mógł sprowadzić stamtąd atrament.
Racja, ale może warto to zapamiętać.
Spójrz, na tej kartce jest jakaś plamka.
Powinie. Ale w Beauclair to chyba nic niezwykłego.
Być może, ale może to też warto zapamiętać.
Ten szantażysta to musi być ciekawa postać.
Co masz na myśli?
Regis, no sam pomyśl. Ktoś porwał ukochaną wampira. Zmusił go, żeby zabijał na zamówienie. Chociaż jak sam twierdzisz, nie jest mordercą. Moim zdaniem to nie może być byle kto.
Masz rację. Kiedy teraz o tym myślę, to zastanawiam się.
Czy to przypadkiem nie jest jeden z was? Wampir.
Właśnie. Robi się nader interesująco.
To jedna z hipotez, ale nie przywiązywałbym się do niej, póki nie dowiemy się więcej.
Racja.
Dobra, podsumujmy, co mamy. Ktoś szantażuje Dettlaffa. Przysyła mu kartki z nazwiskami kolejnych ofiar.
Wszystkie nazwiska są napisane tym samym nazairskim atramentem.
Niewiele.
Dość, by uznać Dettlaffa za niewinnego.
Rzeczywiście. Wygląda na to, że został zmanipulowany. Jest narzędziem w rękach jakiegoś szaleńca, który każe mu zabijać.
To prawda, ale to otwiera przed nami pewną furtkę. Jeśli znajdziemy Renawet, dalsze szantażowanie Dettlaffa nie będzie mieć sensu. Szantażyści stracą kartę przetargową.
Jest to jakiś pomysł. Może rzeczywiście warto spróbować, ale co z Dettlaffem? Ja będę szukał jego dziewczyny, a on zabije kolejną osobę?
Nie zabiję. Przekonam go, aby się wstrzymał. Zapewnię, że jesteś przyjacielem i że nam pomożesz. Poczekam na niego. W końcu musi się tu zjawić.
Posłucha cię?
Posłucha.
Może poczekam z tobą?
Nie. Wyczuje cię na mile i nie przyjdzie. Zaufaj mi. Lepiej, żebym był tu sam.
Dobrze. Tymczasem muszę pomówić z księżną.
Niech tak będzie. W takim razie poczekamy tu na ciebie. Obaj.
O masz, ja mam iść do tej księżnej, no niesamowite, tylko ta księżna jest strasznie daleko, także moi drodzy, to zrobimy dopiero w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, cześć!